Hej, witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Horror Minecraft, tak. Pomyślałem, że nagram kolejny odcinek z jakiejś innej mapki, bo tamten odcinek dobrze się przyjął, więc czemu by kolejnego odcinka nie nagrać? Tutaj mamy jakieś książeczki. Tutaj mamy dwa zakończenia gry, fajnie. Mm. Coś tam, coś tam, dobra, wywalone w to. Gramy. O, dobra.
New word from the nation's top scientists on the zombie virus that appeared two weeks
Kurde, co się dzieje? Okej. Jesteśmy gdzieś. Eee, okej. Na początku gdzieś wylądowaliśmy w jakimś dirtowym pomieszczeniu, teraz idziemy do piwnicy. O nie. Nienawidzę piwnicy. Ale jest ciemno. Mogę tu przejść? Nie. A tam coś jest? Nie. Okej, czyli... O. Mam tutaj papier jakiś z rysunkiem ładnym. Dobra, idziemy dalej do basementu. Kurde, zapowiada się już dobrze. W ogóle jak schodzę, to jakby jest dźwięk łamanych kości. Mogę tu przejść? Nie, też nie. O, ee, czym chodzę, czym niżej schodzę, to czym bardziej mam dreszcze. Oho. Eee, okej. A tam ktoś jest. Siema. Panie, normalny jesteś? Eee, eee, okej, już. Przepraszam, ja nie chciałem. Ale jest ciemno.
Czy coś jest? Nie ma, dobra. Idziemy dalej. Boże, ja już, ja już nie chcę. Te mapy horrorowe, horrorowe, co nie, w Minecrafcie, o dziwo, są bardzo straszne. Są bardzo straszne. O! Matko Boska. Cholera. Spokojnie, okej? Spokojnie. Jezu. O nie. Ojej, oj. Dzień dobry. O, dobra. Monday to... Okej. Coś jest? Chyba nie mogę wracać. Okej. Czekajcie, bo ja na tym nie widzę kompletnie nic. E, sorry, tak niszczę klimat. Halo, ustaw się. O. Halo? Fuck. Co? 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 Coś się dzieje? Jo. Daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój. Jest dobrze. Fuck. Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Hell. Hell, tak? Piekło. Schodzę do piekła. Proszę państwa. Dajcie mi za to poświęcenie, nie wiem, w suba albo łapkę w górę, albo w komentarz, cokolwiek. Przyda się na kolejne odcinki. O, o, o. Mam easter egga. Fajnie. O! Fuck. Jebany jumpscare, Jezu. O nie, jest ciemno wszędzie. A, helna.
Ten jumpscare na mnie przestraszył i to bardzo. Dzień dobry. Coś się wczytało chyba. Te mapki od tego Potato Man, co nie? Tego Potato Man, te horrorowe, to one są bardzo dobre. Czy tutaj coś jest? Ktoś? Coś? O nie. Written book. Ta muzyka, nie. To odłożę. Where are you kids? The, we are the kids. Where are the kids? Sorry. Gdzie są dzieci? Za ścianą, za drzwiami, za satane, szatanem, za tobą. Chyba za nikim. Proszę, aby nic mi tutaj nie wyskoczyło przed mordą, coś się wczytało właśnie. O, dzień dobry. Jest skrzynia.
Aaron and she talks.
Mogę tu przejść? Nie mogę. Okej, to się po prostu... Jest źle. Jest jakaś świąteczna choinka. Coś pisze, nie mogę tego rozczytać. Myślałem, że tam coś stało, to była choinka. Gdzie coś jest tutaj? Nic, to jest jakby koniec drogi chyba, muszę wrócić, no. A tutaj coś jest. Coś za mną jest? Nie. Dobra, wracam. Okej. Tylko kowadło. A te drzwi były zamknięte. Muszę iść tyłem. O. Gdzie ja jestem? O! Cholera. A ktoś mi raz przed mordą wyjdzie.
Boże, gdzie ja jestem? Halo? Okej. Nic nie widzę. Ha, jest ciemno, to jak nie wiem. Jakby coś widzę? Ale poczekajcie, bo te shadery kompletnie mi zasłaniają trochę widzenia, co nie? Nic, nic przecież nie widzę. Muszę je czasami wyłączyć. Dobra, a było trochę ten... Yy, klimat, klimatu. Okej. Wyjść do góry? Mogę, ale po co? To są jakieś rzeczy dziwne. Jeszcze będę chciał też zmontować. O nie, co to jest za dom? Eee, okej. Okay. To otworzyć? Nie screenshota. <laughs> Okej. Trochę mi ten dźwięk przypomina jak z FNAFa czwórki, co nie? A właśnie, dajcie znać, czy byście chcieli, abym nagrał FNAFa czwórkę. Ktoś chodzi. Ktoś, słyszałem inne kroki. Okej. O! Jezu, ale ciarki przeszły właśnie po moim ciele. Okej. Idziemy tak cały czas, teraz pewnie powoli wszystko będzie znikało. Tam coś, nie, dobra, tyłem. Nie, dobra, muszę się wrócić chyba. Ej, bo tam chyba... O! Boże!
New word from the nation's top scientists on the zombie virus that appeared two weeks.
Nie. Nie, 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 nie. Co się dzieje? Ejo. Gdzie ja jestem? Fuck.
Okej. Subject pięć. Subject three. three. Subject, tutaj są jakieś. Czemu to jest takie głośne, no?
Hello, no one is available to take your call. Please leave a message after the tone.
Siema, villager. Jest? Idę od ciebie. O! Czekajcie. E, program. To jest jakieś te badania. Prototype, press, prototype. E, będzie. E, Okej. Okay. E, no tutaj może przejdę. Kurde, gdzie ja idę? Trochę podbiegnę. Dobra, to nic chyba nie ma, muszę się wrócić. Jest tak cicho, jest zbyt cicho, no. No to jest winda? Nie działa oczywiście. Ale ta muzyka teraz taka jest minecraftowa. O, fuck. Ej, o. Co ja ci zrobiłem, chłopie? Boże. Kręci mi się w głowie. Ja w pokojowych warunkach jestem, a nie. No spokojnie. Okej, póki jest ciemno. Nic się nie dzieje. A to są moje ulubione momenty w grach horrorowych. O, coś się dzieje. Nie, o nie. Tak, to jest koniec. Dobra, to był chyba koniec odcinka dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się horror mapka podobała. E, jakbyście chcieli więcej takich horror mapek, to piszcie w komentarzach. Albo coś innego horrorowego, fajnego. E, zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz, cokolwiek, bo by się przydało. By na pewno by mnie zmotywowało do dalszej pracy, e, nagrywania. Znaczy robię to nie for fun, ale jeśli coś by z tego wyszło, byłoby fajnie. No, do zobaczenia. Hej!